Technologię mowy?
Tak.
Oj, nie wiem.
Nie wiem, może jakieś udogodnienia dla osób, które mają problem z wymową, nie wiem.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Technologia mowy zajmuje się na przykład rozpoznawaniem mowy.
A nie, nie.
My jesteśmy z górnictwa, to nie dla nas.
Technologie mowy to inaczej konkretne metody przeprowadzania procesu, jakim jest przetwarzanie sygnału, w szczególności sygnału mowy. Pierwsze próby związane z przetwarzaniem mowy ludzkiej, a głównie z jej syntezą, zanotowano już w XVIII wieku. Wtedy to stworzono pierwsze, jeszcze bardzo niedoskonałe syntezatory mowy. Kluczowe odkrycia pozwalające na znaczny rozwój tej dziedziny miały natomiast miejsce w latach 60. ubiegłego wieku. Wtedy to stworzono algorytm szybkiej transformacji Fouriera. To on ułatwił analizę częstotliwościową sygnałów. Ponadto opracowano niejawne modele Markowa, mające zastosowanie w rozpoznawaniu mowy. Współcześnie wiele ośrodków na świecie zajmuje się zagadnieniami związanymi z technologiami mowy. W Polsce jednym z takich miejsc jest Krakowska Akademia Górniczo-Hutnicza, w której pod kierownictwem profesora Mariusza Ziółki działa zespół przetwarzania sygnałów, zajmujący się m.in. technologiami mowy.
Rozpoznawanie mowy składa się z kilku etapów. Pierwszym jest oczywiście odpowiednia rejestracja dźwięku. Kolejnym jest podział tego dźwięku na jakieś fragmenty, a więc tak zwana segmentacja. Następnie przeprowadzamy parametryzację, a więc dobór dość niewielu liczb, które będą charakterystycznie reprezentować dany fragment nagrania. Wówczas ten odpowiednio dobrany zestaw liczb możemy sklasyfikować z wcześniejszymi nagraniami poprzez porównanie. Gdy już mamy hipotezy, które są wynikiem tej klasyfikacji, wówczas możemy przejść do etapów modelowania językowego, wykorzystującego różne statystyki, występowania słów, wypowiedzi na różne tematy itd.
Zastosowań technologii mowy jest wiele. Przedstawiamy te, które są opracowywane w laboratoriach Akademii Górniczo-Hutniczej. Najbardziej podstawowym programem stworzonym w laboratoriach na potrzeby systemów rozpoznawania mowy polskiej jest Anotator.
Żeby działanie systemu rozpoznawania mowy było w ogóle możliwe, taki system musi zostać wytrenowany, czyli poznać, jakie są wzorce danych słów. W tym celu tworzy się korpusy mowy, w których zapisane są czasy początku i końca trwania danej wypowiedzi, np. zdań albo słów. Jest to bardzo czasochłonny proces, dlatego postaraliśmy się go uprościć, tworząc program. Przy jego pomocy dzielimy długie nagranie mowy na mniejsze fragmenty, np. na zdania albo słowa. Następnie te mniejsze fragmenty zostają poddane automatycznemu rozpoznawaniu mowy, aby określić dokładnie, w jakim czasie nagrania znajdują się odpowiednie słowa.
Duży potencjał w wykorzystywaniu komercyjnym mają systemy związane z identyfikacją mówców.
Jest to opracowany w Katedrze Elektroniki system rozpoznawania mówców na podstawie cech ich głosu, czyli nie jest zależna treść wypowiedzi, liczy się tylko barwa ich głosu, ton, cechy biometryczne związane z budową toru głosowego człowieka. Nie da się rozpoznać tożsamości osoby nieznanej, więc taki system wymaga wcześniejszego trenowania na podstawie próbek głosu zgromadzonych w jakiejś bazie, czy to ze znanych nagrań, czy możemy poprosić taką osobę, żeby się zarejestrowała w systemie i po takiej rejestracji wystarczy 2-3 sekundowa próbka sygnału mowy, żeby rozpoznać tożsamość osoby. Skuteczność jest bardzo wysoka, działa w trybie online, czyli na bieżąco może rozpoznawać. Przekazanie mikrofonu skutkuje zmianą nazwiska rozpoznawanej osoby. Pierwszym przychodzącym na myśl zastosowaniem takiego systemu jest automatyczne opisywanie tożsamości osób mówiących na przykład na sali obrad. Na podstawie tylko i wyłącznie barwy głosu tych ludzi może określić, która część wypowiedzi do kogo należy. Głosowa weryfikacja tożsamości na przykład przy dostępie do banku, w infoliniach telefonicznych. Taki system wbrew pozorom jest bardziej skuteczny jako zabezpieczenie od klasycznych metod weryfikacji tożsamości opartych na przykład na nazwisku panieńskim matki albo o dacie urodzenia wujka cioci. To te dane łatwo zdobyć, natomiast podrobić cechy biometryczne jest dużo trudniej. To wymaga już zaangażowania środków technicznych i stanowi większą barierę dla potencjalnych przestępców.
Kolejnym projektem tworzonym dla mowy polskiej przez Zespół Przetwarzania Sygnałów jest system automatycznego protokołowania.
Mówiąc krótko, nasz system rozpoznawania mowy służy do zamiany dźwięku, głosu osoby mówiącej w tekst. Czyli zamieniamy sygnał akustyczny na literki, które wyświetlają się w okienku programu, z którego korzystamy. Pierwszym zastosowaniem takiego systemu automatycznego rozpoznawania mowy jest system dyktowania, który pozwala na automatyczną zamianę głosu osoby mówiącej na tekst, który jest prostszy w rozumieniu przez komputer. Więc możemy używać takiego systemu zamiast klawiatury do wpisywania dokumentów, maili, używania programów typu Word. Kolejnym zastosowaniem jest sterowanie różnego rodzaju urządzeniami, na przykład robotem, gdzie taki obiekt możemy poruszać za pomocą głosu, mówiąc jedź, zatrzymaj się, skręć w lewo, w prawo. Musimy założyć system rozpoznawania mowy, żeby takie urządzenie zrozumiało, o co nam chodzi, zamienić mowę na tekst, ponieważ taki tekst jest prostszy do analizy i sterowania takim urządzeniem.
Wielomikrofonowe systemy wykorzystujące różnice fazowe w rejestrowanym sygnale są już od dawna wykorzystywane w nagraniach stereofonicznych. Swoje zastosowanie w technologii mowy znajdują przede wszystkim do lokalizacji sygnału mowy.
W zespole przetwarzania sygnałów pracujemy nad systemami wielomikrofonowymi. Są to systemy zawierające więcej niż jeden mikrofon. Zasada działania systemów wielomikrofonowych jest bardzo podobna do zasady działania ludzkich uszu. Dzięki temu, że dźwięk docierający do człowieka dociera wcześniej do jednego ucha niż do drugiego, na przykład dźwięk pochodzący z lewej strony znacznie wcześniej dotrze do ucha lewego niż do ucha prawego, jesteśmy w stanie dosyć precyzyjnie lokalizować źródła dźwięku. Pierwszym zastosowaniem tego typu systemów są wszelkiego rodzaju okazje typu konferencje. Kiedy nie jesteśmy w stanie pozwolić sobie na umieszczenie mikrofonu przy każdym z mówców, możemy umieścić system podobny do tego w jednym punkcie pomieszczenia i system taki będzie nakierowywał się na wybranego w danym momencie mówcę, podczas gdy pozostali mówcy będą tłumieni. Drugim zastosowaniem tego typu systemów jest bezpieczeństwo. System tego typu umieszczony na przykład na lotnisku jest w stanie znacznie szybciej niż człowiek obserwujący obraz z kamery zlokalizować źródło niebezpiecznych dźwięków, takich jak na przykład wystrzały z pistoletów bądź dźwięk tłuczonego szkła.
Najdogodniejszą formą komunikacji dla człowieka z pewnością jest mowa. Na razie jednak rzadko stosowana w komunikacji z komputerami. Zmiany może przynieść ciągły proces rozwoju i ulepszania systemów związanych z technologiami mowy. Współcześnie są już dostępne m.in. automatyczne tłumaczenia, systemy dialogowe do obsługi klientów czy wyszukanie głosowe w smartfonach. Są one jednak głównie opracowane dla języka angielskiego lub krótkich sekwencji słów. Przyszłość technologii mowy to nie tylko systemy, które będą miały 100% skuteczność. To także takie, które będą potrafiły rozpoznać sens wypowiedzi, intencje człowieka i emocje zawarte w głosie, tak aby zapewnić jak najwyższy komfort rozmowy i odpowiednie porozumienie dla wszystkich języków.